We współczesnych czasach, kiedy to poddani jesteśmy silnym wpływom globalnej kultury masowej, ważne jest kształtowanie lokalnej tożsamości. Dzieje naszej małej ojczyzny obfitowały w doświadczenia wielokulturowości. W Kępnie współistniały bowiem trzy społeczności: żydowska, ewangelicka i katolicka. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku kwitła różnorodność religijna i kulturowa. W Kępnie mieszkańcy trzech wyznań mogli kultywować swe tradycje i wzajemnie na siebie oddziaływać. Budowali nie tylko swój dobrobyt, ale także prowadzili działalność społeczną i kulturalną. Poznajmy ich wspólną historię. Na niej, jako ich spadkobiercy, możemy budować swą tożsamość. Ich świadectwo pozwoli nam dostrzec, że współpraca i tolerancja to podwaliny społeczności lokalnej, otwartej na bogactwo inności.
Shalom! Nazywam się Mejer Lejbusz Ben Jechil Michel Wisser. Od hebrajskich inicjałów mojego imienia zwą mnie Malbim. Przybyłem do Kępna w roku tysiąc osiemset czterdziestym piątym. Moje życie było pełne wyzwań, ale zawsze walczyłem o wartości, które uważałem za najważniejsze. Zachowanie naszej tradycji religijnej. Nie uznawałem reformatorskich pomysłów, a Kępno było dla mnie bezpiecznym miejscem, gdzie mogłem poświęcić się nie tylko pracy rabina, ale również studiować Torę. W tym czasie wyznawcy mojżeszowi stanowili w tym mieście pięćdziesiąt sześć procent wszystkich mieszkańców. Zdobyłem przydomek Der Kempener Magid, co oznacza wybitny mówca z Kępna. Byłem przeciwny ruchom reformatorskim i broniłem ścisłego przestrzegania naszych zasad religijnych. Po kilkunastu latach w Kępnie zostałem naczelnym rabinem Bukaresztu. Dwa lata później naczelnym rabinem Rumunii. Moje decyzje i stanowcza postawa na przykład w kwestii nakazu uboju w synagogach zamiast w jatkach miejskich nie wszystkim się podobały. Czasem doprowadziły do konfliktu, w wyniku których przestałem być naczelnym rabinem Rumunii. Otrzymałem zaszczytną propozycję objęcia funkcji naczelnego rabina Stanów Zjednoczonych. Ale odmówiłem. Cieszę się, że moje życie, które zakończyło się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku, toczyło się również w Kępnie.
W mieście tym nadal są ślady kultury i religii żydowskiej. Takie dzielnice, uliczki i zaułki, jak na Kępińskiej Kamsiatce, można odszukać dopiero w zachodniej Małopolsce. Na Kępno mówiono nie bez powodu Mała Jerozolima. Idę ulicą Strumykową, którą niegdyś płynęła woda zasilająca łaźnię żydowską, mykwę. Po strumyku nie ma już śladu, ale nadal jest to droga wiodąca do kultury żydowskiej. Tradycja jest naszym skarbem, który przekazujemy z pokolenia na pokolenie. Nie możemy z niej rezygnować, bo to nasza tożsamość. Mój ojciec nauczył mnie, że nasze wartości są jak kamień w nurcie rzeki. Mogą przetrwać nawet największe burze.
Nazywam się Józef Karl Theodor Rosenberg. Urodziłem się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku w Gostyninie. Mój ojciec był pastorem luterańskim. Stał się dla mnie wzorem do naśladowania. Moja ordynacja dokonała się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Byłem zastępcą pastora w zborach w Lublinie i Kamieniu. Następnie służyłem Bogu i wiernym w Stawiszynie koło Kalisza, Konstantynowie Łódzkim, Latowicach koło Ostrowa, w Ostrowie i w końcu od roku tysiąc dziewięćset ósmego w Kępnie, w parafii luterańsko-augsburskiej. Kiedy objąłem swoją funkcję, nasze miasto było miejscem, w którym reprezentanci różnych wyznań żyli zgodnie obok siebie. Współpracowałem z rabinem i proboszczem, ale w roku tysiąc dziewięćset ósmym podjąłem też dzieło zgodnie z moim powołaniem. Założyłem Towarzystwo Ewangelizacji Katolickich Polaków, którego siedzibą było Kępno. W trakcie pierwszej wojny światowej postanowiłem zostać duszpasterzem wojskowym. Moja rodzina została okrutnie doświadczona. Straciłem dwóch synów na froncie. Mimo tych tragedii nasza jedność i silna wiara sprawiają, że możemy pozostać nieugięci. Drodzy mieszkańcy, dzięki wspólnym wysiłkom reprezentantów różnych kultur i wyznań oraz ludzi dobrej woli Kępno jest dziś pięknym miastem. Jego mieszkańcy kultywują wspaniałą tradycję. Niech wasza miłość do Boga i do siebie nawzajem stanie się waszą siłą do czynienia dobra, dokonywania czynów niezwykłych i codziennych cudów.
Szczęść Boże! Nazywam się Ignacy Nowacki. Urodziłem się w Żernikach w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku, kiedy nasza ojczyzna znajdowała się pod zaborami. Do Kępna przyjechałem w roku tysiąc dziewięćset pierwszym, by zostać administratorem, a osiem lat później proboszczem parafii pod wezwaniem świętego Marcina. Pełniłem tą posługę aż do końca mych dni, czyli do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Ślady mojej pracy zachowały się do dziś. W tysiąc dziewięćset szóstym roku wraz z wiernymi zbudowałem przy ulicy Kościelnej dom katolicki. Stał się ośrodkiem zbiorowego życia polskiego w przededniu pierwszej wojny światowej, służąc miejscowym organizacjom społecznym. W latach tysiąc dziewięćset dziewiątym do tysiąc dziewięćset jedenastego z mojej inicjatywy powstał przy ulicy Kościuszki murowany kościół pod wezwaniem świętego Marcina, zaprojektowany przez wielkopolskiego architekta Rogera Sławskiego. Działalność społeczną i edukację uważałem zawsze za swój patriotyczny i obywatelski obowiązek. Ucząc religii w gimnazjum przy ulicy Dąbrowskiego, założyłem konspiracyjne kółko Towarzystwa Tomasza Zana. Zawsze działałem na rzecz polskości. W tysiąc dziewięćset piątym roku podczas strajku szkolnego w Kępnie wspierałem protestującą młodzież, za co zostałem ukarany przez władze pruskie. To mnie jednak nie powstrzymało. Podczas Powstania Wielkopolskiego zatrzymano mnie jako zakładnika i znalazłem się w obozie internowania, a po wybuchu drugiej wojny światowej zostałem aresztowany przez niemieckiego okupanta już trzeciego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku więziono mnie w Kępnie, Rawiczu i Wrocławiu. Jako kapłan przewodzący wiernym w miejscowej parafii miałem okazję poznać siłę ducha kolejnych pokoleń mieszkańców Kępna. To dzięki niej mogłem odprawić na rynku uroczystą mszę świętą siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Z jaką radością dziękowaliśmy wtedy Bogu za powrót naszego miasta do Rzeczpospolitej. Jak bardzo cieszył nas widok jedenastego Pułku Strzelców Wielkopolskich wkraczających do naszego miasta. Jesteście dziś częścią silnej duchem społeczności, która przez setki lat tworzyła kulturę i gospodarkę naszego wielkopolskiego miasta. Od was zależy, jakie będzie Kępno i jakie dziedzictwo pozostawicie swoim następcom.
Dzień dobry. Nazywam się Teodozja Karłowska. W Kępnie zamieszkałam w roku tysiąc dziewięćset piątym. Razem z mężem prowadziliśmy aptekę starą w rynku oraz bogatą działalność społeczną i oświatową.
Byłam jedyną kobietą w składzie delegacji ziemi kępińskiej w Polskim Sejmie Dzielnicowym w grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. W roku tysiąc dziewięćset dziewiątym, kiedy to założyłam Kępińskie Towarzystwo Czytelni Kobiet ze zbiorem prawie siedmiuset książek. W czasie pierwszej wojny światowej, gdy mężczyźni wyjechali na front, kobiety musiały wziąć na siebie wiele zadań związanych z utrzymaniem domu, ale także społecznych, gospodarczych i administracyjnych. Wtedy to praca nas, kobiet skupionych wokół czytelni, nabrała szczególnego znaczenia. Nadal aktywnie działałyśmy na rzecz lokalnej społeczności. W tamtych czasach kobiety nie miały nawet podstawowych praw wyborczych. Co gorsza, nie mogły wykonywać wielu zawodów, na przykład listonosza. Te ograniczenia sprawiały, że wobec braku mężczyzn walczących na froncie codzienne życie bywało dodatkowo utrudnione. Zanim jeszcze Kępno znalazło się w granicach niepodległej Polski, z dumą wywieszałam na swoim domu biało-czerwoną flagę. Ten patriotyczny czyn można było wtedy przypłacić życiem. Dzisiaj, po stu latach od odzyskania niepodległości, wolni obywatele w wolnym kraju mogą, a nawet powinni kontynuować tę tradycję. Różnice wyznaniowe przed drugą wojną światową bywały źródłem naszego bogactwa. Każdy z nas, katolików, ewangelików i Żydów, praktykował swą religię i związane z nią obrzędy.
Wspólnie poznając historię czworga naszych bohaterów, odkrywamy, że różnice religijne i kulturowe nie muszą prowadzić do podziałów i izolacji. Dziedzictwo społeczników rabina Malbima, pastora Józefa Karla Teodora Rosenberga, księdza Ignacego Nowackiego i Teodozji Karłowskiej to wspólne dziedzictwo nas, współczesnych mieszkańców Kępna. Możemy zainspirować się ich przykładem, pracować nad rozwojem naszej społeczności i budowaniem wspólnotowości oraz kształtować lepszą wspólną przyszłość. Historie życia tych czworga bohaterów przypominają nam, że razem szanując różnice wyznaniowe czy polityczne, możemy tak wiele osiągnąć. Kępno to nasze wspólne kulturowe dziedzictwo, nasza mała ojczyzna. Od nas zależy, jakie własne opowieści zapiszemy na kartach jej historii.